Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani, jedenastego kwietnia w piątek. Dzisiaj usłyszymy fragment z Ewangelii według świętego Jana. Jest to rozdział dziesiąty, a wersety od trzydziestego pierwszego do czterdziestego drugiego. Zanim tej Ewangelii wysłuchamy, poprośmy Ducha Świętego o Jego pomoc. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twoim ogniem, napełnij serca Twoją mądrością, napełnij nas Twoją miłością. Przyjdź, Duchu Święty, i zamieszkaj wśród nas w tym słowie, które nam dajesz dzisiaj. Z Ewangelii według świętego Jana. Znowu Żydzi pochwycili kamienie, aby go ukamienować. Jeszua odpowiedział im: Widzieliście, jak dokonuje wielu dobrych czynów, objawiających moc Ojca. Za który z tych czynów mnie kamienujecie? Judejczycy odrzekli: Nie kamienujemy cię za żaden dobry czyn, ale za bluźnierstwo, bo ty, który jesteś tylko człowiekiem, czynisz siebie Bogiem. Jeszua odpowiedział im: Czy nie napisano w waszej Torze, wy jesteście Elohim? Skoro nazwał Elohim ludzi, do których było adresowane słowo Elohim, a Tanach nie może być złamany, to wy mówicie temu, którego Ojciec obrał sobie jako świętego i wysłał na świat, bluźnisz tylko dlatego, że powiedziałem, jestem synem Elohim? Jeśli nie pełnię czynów, które ukazują moc mego Ojca, to nie ufajcie mi. Lecz jeśli pełnię, to nawet jeśli nie ufacie mnie, zaufajcie tym, tym czynom, ażebyście zrozumieli raz na zawsze, że Ojciec jest ze mną zjednoczony, a ja jestem zjednoczony z Ojcem. Jeszcze raz usiłowali go pochwycić, ale wymknął im się z rąk. Odszedł znów za Jarden, gdzie na początku zanurzał Johanan, i został tam. Wielu przychodziło do niego, mówiąc: Johanan nie czynił żadnych cudów, ale wszystko, co Johanan powiedział o tym człowieku, było prawdą. I wielu obecnych tam składało w nim swą ufność. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Kochani, ten dzisiejszy fragment, kolejny, kolejny już raz, mówi o tym, że Jezusa próbują zabić, ukamienować. Dlaczego? Dlatego, że powiedzieli to dzisiaj wprost, że jesteś człowiekiem, a czynisz siebie Bogiem, czynisz siebie Elohim. Tak, Pan Jezus mówił wprost, właśnie mówiąc w tych różnych momentach, jestem Bogiem, tak, ja jestem, jestem, który jestem. Oni rozumieli doskonale, że mówi jestem Bogiem. I moi drodzy, nie chciałbym dzisiaj skupiać się znowu po raz kolejny na tym odrzuceniu Jezusa przez ludzi, którzy Mu nie zaufali, którzy nie poszli za Nim. W nawiasie dzisiaj też jest wielu takich, którzy nie uznają Jezusa za Boga, nie idą za Nim, bo jeśli ktoś uznaje w kimś ogromny autorytet, wierzę Mu, to idę za Nim, słucham Jego nauki. A dzisiaj ludzie młodzi, starsi może w innym wydaniu, ale młodzi bardziej ufają youtuberom, jakimś też gwiazdom rapu czy gwiazdom piłki nożnej, bardziej ich kochają, za nimi idą niż za Jezusem. Starsi bardziej dzisiaj ufają i kochają nieraz polityków niż Pana Jezusa. Więc jakby to jest, to dzisiaj się to dzieje. Iść za Jezusem to jest ta jedna, jedyna prawda. <coughs> Przepraszam. <laughs> To jest ta jedna, jedyna prawda. Natomiast po drugie, Pan Jezus odszedł znów za Jordan, gdzie na początku zanurzał Jan i tam został. Moi drodzy, w tym takim ciągłym sporze możemy się czasami też poczuć nawet zmęczeni tym, że my idziemy za Jezusem, który ciągle jest atakowany, który, któremu ciągle coś zarzucają. Myślę też o Kościele, któremu ciągle coś zarzucają, ciągle jest atakowany. Gdziekolwiek byście nie stanęli, nie powiedzieli, że wierzycie w Kościół, bo wierzymy w Kościół, taka jest nasza wiara. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół, założony na fundamencie apostołów. Więc gdziekolwiek byście to nie powiedzieli, od razu kamienie idą w ruch, no i, i znowu właśnie ta, ta sama dyskusja czy kłótnia. Dzisiaj trzeba troszeczkę jakby spojrzeć na to, co robi Jezus w tych, w tych sytuacjach, czy w tej sytuacji, która już tutaj mm, może być męcząca nawet.
Odszedł. Odszedł do początków swojej misji. Tam, pamiętamy, Jezus, kiedy został ochrzczony w Jordanie przez Jana, usłyszał, czy usłyszeli ludzie, to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Jezus wrócił do początków takiej publicznej, trochę takiego odsłonienia się, że jest Bóg, jest człowiek. I On tam jest dzisiaj. Tam też wielu ludzi do Niego przyszło. I tam wielu ludzi powiedziało, że rzeczywiście to, co Jan o Tobie mówił, to wszystko jest prawdą. I wielu tam obecnych składało w Nim ufność, czyli Mu uwierzyło. Trzeba mieć takie momenty, takie chwile, żeby umieć odchodzić do początków też naszego powołania, do początków zachwycenia się Panem Bogiem. Może to jest jakieś miejsce, a może to jest jakaś modlitwa, a może to jest jakiś ulubiony fragment z Pisma Świętego. Ale, ale czy, musimy też umieć, tak jak Pan Jezus, w którymś momencie odpuścić, nie szarpać się, nie udowadniać. On wiedział, że mówi prawdę i, i przekonywał ich na różne sposoby, ale oni ciągle mają w ręce kamienie i w sercach kamień. Zatwardziałość, twarde serca. I, i nieraz takich ludzi też spotykamy. To, to trzeba czasami odejść po prostu i jak, jak czujemy się tacy zmęczeni, że już, że już naprawdę nie mamy siły nieraz, może i nawet w domu tłumaczyć komuś, białe jest białe, czarne jest czarne, to, to naprawdę odejdźcie nieraz trochę za ten swój Jordan, czy do tego Jordanu, do tych początków, kiedy zostałem wybrany, pokochany, żebyśmy nabrali sił, żebyśmy też byli pośród ludzi, którzy, którym nie trzeba udowadniać, że białe jest białe, a czarne jest czarne. Musimy mieć taką wspólnotę też ludzi, którzy składają w Jezusie ufność. To jest bardzo ważne. Dlatego Pan Jezus wielokrotnie mówił o tym, zresztą powołując dwunastu apostołów, mówiąc o Kościele jako o Jego zwołaniu, mówiąc, gdzie dwaj albo trzej moje imię się gromadzą. Mówił o tym, że musicie być razem, musicie być razem, musicie też świadczyć o mnie razem, musicie też umacniać się w wierze razem, bo, bo dopiero wtedy będziemy mieli siły znowu wrócić do tych Żydów, może już w innej formie, do tych Żydów z tej dzisiejszej Ewangelii oczywiście, bo to są często Polacy, Niemcy, Francuzi, Holendrzy, gdziekolwiek tam jesteście, ale musimy Wrócić silniejsi, znowu jakby umocnieni naszym powołaniem, naszą miłością do Boga. Nie wolno nam jakby ciągle myśleć, że na, na łeb, na szyję musimy lecieć i ciągle ogłaszać i ciągle z kimś się kłócić w cudzysłowie, czy przekonywać kogoś, a oni tylko nam nieustannie powtarzają: bluźnisz, to wszystko jest wielkim kłamstwem, ukamienujemy cię, ten kościół przestanie istnieć, ci wszyscy to są zdziercy i tam wszystkie, cała plejada grzechów. No, wróćmy. Jezus odszedł znów za Jordan, gdzie na początku Jan chrzcił i tam został. Tam wielu przychodziło do Niego, jakby mówiąc Mu: my w Ciebie wierzymy, my w Tobie pokładamy ufność. Miejmy takie chwile, miejmy takie chwile. Bardzo Wam tego życzę. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Bardzo Wam dziękuję, życzę dobrego, błogosławionego dnia i do zobaczenia jutro, jeśli Bóg da. Z Panem Bogiem.